Siemanko, tak się zastanawiam, czego jeszcze nie wymyśli WG. Przeglądam sobie stronę World of Tanks, patrzę warsztat, wchodzę w ten link i czytam obiekt 780. Jest to czołg, który ostatnio był chyba testowany. Nie, nie ostatnio, ten czołg już jest chyba od 2 lat w grze, z tego co pamiętam. Ale mniejsze, wiecie, o co mi chodzi. Plus jeszcze wczoraj przeglądałem sobie Instagrama i zobaczyłem właśnie na jednym z filmików, że jest jakiś styl, który ma wyświetlacz. I moja pierwsza myśl była taka, że ten wyświetlacz będzie pokazywał na przykład naszą ocenę osobistą, WN8 albo największy damage na 10 tierach. Mam na myśli średni damage, czyli na przykład jak ktoś tam ma 4000 na Conquerorze, to by tutaj było to pokazane i na przykład jakiś taki mały dopisek albo ikonka czołgu. A to się po prostu okazuje, że jest 15 tysięcy stylów 3D właśnie z takim wyświetlaczem i ten, kto pierwszy, ten lepszy po prostu. Jak ktoś właśnie kupi ten czołg jako pierwszy, to będzie miał numerek 1, drugi będzie miał numerek 2 i tak dalej, i tak dalej. I co ciekawe, tutaj jest taki malutki haczyk, tutaj wam powiększę, żebyście też widzieli. Widać? Wszystko widać. Wydarzenie może zakończyć się przed wyznaczonym terminem, jeśli przydzielona liczba pojazdów osiągnie swój limit przed wyznaczonym czasem. Coś tak czuję, że te czołgi będą tak przez tydzień na tym warsztacie. Właśnie po 7 dniach już tych czołgów nie będzie. Tutaj łączna suma to chyba było 50 tysięcy czołgów na europejskim serwerze. Zresztą nie będę teraz gadać, tylko po prostu obejrzę z wami ten filmik i zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Od 16 czerwca do 10 lipca w World of Tanks będzie dostępna nowa atrakcja o nazwie Warsztat.
To wiemy. O.
Dzięki niemu gracze otrzymają limitowane pojazdy w zupełnie nowy sposób. Warsztat może zapewnić Wam czołg 10 poziomu bez badania całej gałęzi. Co najważniejsze, można też wybrać zasoby, które na to wykorzystasz. Pionierem warsztatu będzie obiekt 780.
To też wiemy. W sumie mógłbym to skipnąć, żeby tego nie oglądać.
Można go zdobyć na dwa sposoby. Pierwsze 15 tysięcy graczy otrzyma czołg ze specjalnym stylem 3D, który nie tylko zmieni wygląd pojazdu, ale ma też wyjątkowy numer fabryczny. Numer znajdziecie na wieży i lufie czołgu. To jego cecha wyróżniająca. W grze nie pojawi
Jeśli mam być szczery, to wolałbym, żeby właśnie ten wyświetlacz pokazywał albo średni damage na 10 tierach, albo właśnie ocenę osobistą. Niekoniecznie podoba mi się to rozwiązanie, które tutaj wybrało WG, ale no cóż, nie mnie to oceniać.
się już drugi taki pojazd. Numerowane pojazdy są dostępne w ograniczonej liczbie, ale wciąż macie czas na podjęcie decyzji. Co więcej, gdy czołgi o konkretnym numerze się skończą, wciąż będzie można zdobyć obiekt 780. Kolejnych 35 tysięcy pojazdów bez dołączonego stylu 3D będzie gotowych do wysyłki.
Tak jak mówiłem, 50 tysięcy obiektów na europejskim serwerze.
Pod względem parametrów ten pojazd budzi szacunek. Z pozoru ten czołg ciężki jest dość mobilny i dobrze opancerzony.
<laughs> Budzi szacunek.
Jego prędkość maksymalna to 45 km na godzinę, a na
Widziałem model tego pojazdu na Tanks GG i to nie wygląda tak kolorowo. Tutaj na dolnej płycie jest około 250 mm, żeby przebić, a na górze jest 290 i ten pancerz na górnej płycie jest pod takim kątem jak na obiekcie 279.
A nawet chyba troszkę większy, więc wystarczy zająć po prostu wyższą pozycję niż ma na przykład taki gracz w obiekcie 780, już będziemy go przebijać bez żadnego problemu, tak samo jak jest na obiekcie 279.
Na każdą tonę przypada 17 koni mechanicznych. Ma też mocną wieżę i małą, korzystnie pochyłą górną i dolną płytę przednią, jak w każdym czołgu przełamującym. Jeśli jednak się przyjrzymy, zobaczymy, że sprawa jest bardziej skomplikowana. Obiekt ma zaskakująco udane działo. Dobra celność, świetny czas celowania i przebicie, a do tego także niezły kąt opuszczenia.
Mało penetracji jak na 10 tier. Coś takiego jak IS-7.
Wszystkie te parametry pozwalają mu spełniać odmienne role w bitwie. Pojazd może być skutecznym czołgiem przełamującym oraz posłużyć do wsparcia ze względu na swoje snajperskie działo. Należy jednak
Akurat z tym się zgodzę. Tutaj to działo może być naprawdę bardzo przyjemne. 0,35 celności bez żadnych modułów i bez załogi. Przynajmniej tak zawsze Wargaming podaje te parametry, więc podejrzewam, że jak będziemy mieli właśnie wentylację, rację, towarzyszy broni, co tam jeszcze można włożyć, żeby zmniejszyć celność. Jeszcze ulepszenia polowe, to coś czuję, że do 0,3, 0,31 będziemy mogli zejść na tym pojeździe.
pamiętać o zamontowaniu w nim zmienionej konfiguracji.
I teraz pytanie, dlaczego właśnie... O kurczę, czemu nie zauważyłem, że tutaj są napisy? Nie wiem, tak... <laughs> Nie pytajcie, ale jestem dzisiaj tak zakręcony, a to przecież zasłania tutaj połowę tego filmiku. I teraz właśnie pytanie, dlaczego ulepszona... O, dlaczego to się włączyło?
Pomoże mu to w opałach.
I teraz właśnie pytanie, dlaczego ta zmieniona konfiguracja? Podejrzewam, że jest tutaj podobnie jak na obiekcie 279, że magazyn amunicji pada dosłownie co jeden strzał, ale to będziemy mogli sprawdzić dopiero za kilka dni, gdy ten czołg już trafi na nasze konto, bo tak to chyba nie ma możliwości, żeby go przetestować.
Pomoże mu to w opałach. Dobrze opancerzony, mobilny i z przydatnym działem. Obiekt to prawdziwie uniwersalny radziecki
Co do tej przydatności działa, to raczej bym się kłócił, ponieważ z tego co widziałem, to ten czołg nie ma zbyt dobrego DPM-u, tam jest chyba w granicach 2000. To jest mniej więcej podobny DPM do ISA 7, także to nie jest jakiś super DPM. Na pewno znajdzie się jakieś zastosowanie dla tego pojazdu na bitwach klanowych, ze względu na to, że jest to jednak mobilny czołg, ma celne działo, plus ma dobry pancerz, ale jednak nie ma penetracji, nie ma DPM-u. No właśnie zastanawiam się, jak to będzie wyglądało na bitwach klanowych, czy też na twierdzach, czy gracze będą używać tego pojazdu, czy nie. Bo tak samo było z VZ-em. Na początku każdy mówił, o, ale ten czołg super wygląda, koniec końców rzadko się go widuje na turniejach. Rzadko, praktycznie w ogóle.
czołg ciężki. Jak działa warsztat?
O, to jest dobre pytanie.
Aby zdobyć obiekt 780, potrzebujecie wydać zasoby, które dzielą się na 5 rodzajów. Obligacje, złoto, kredyty, wolne doświadczenie i fragmenty schematów.
<laughs> Okej, z tego wszystkiego nie mam obligacji i srebra.
Na dole ekranu pojawi się pasek zgromadzonych zasobów.
Jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało.
Aby zacząć je gromadzić, musicie wybrać odpowiednią ilość któregoś z nich w specjalnym oknie i kliknąć Wydaj zasoby.
Z tego, co widziałem na swoim Discordzie, to dużo osób pisało, że jest właśnie kalkulator na tej stronce. Jak się tutaj zjedzie na dół i tak, jest ten kalkulator. Teraz pytanie, jak to działa tutaj z tymi fragmentami narodowymi? Czy ja mogę sobie wybrać tylko z jednej nacji, czy ja będę mógł użyć wszystkie fragmenty, które mam, bo ja tych schematów mam naprawdę sporo. Tutaj mam 219, 144, 83, 219, 86, 81, 120, 207, 92, 82 i 90. Także tych schematów jest naprawdę sporo. I teraz właśnie pytanie, czy ja będę mógł użyć wszystkich, czy tylko z jednej nacji. Jeżeli będę mógł użyć ze wszystkich nacji, to nie będę musiał zużywać tak dużo golda, bo tam z tego co widziałem, to na tego obiekta potrzeba 800 tysięcy wolnego doświadczenia. Właśnie zaraz to przeliczę i sprawdzę, jak będzie najkorzystniej dla mnie. Nie wiem, czy jest gdzieś w grze opcja, żeby sprawdzić, ile mam dokładnie tych schematów, ale sobie podliczyłem i mam dokładnie 1423 fragmenty narodowe. I teraz pytanie, czy ja właśnie mogę użyć te wszystkie, czy nie? A, nie muszę 1420. A, maksymalnie 550. A, dobra. To jednak nie mogę tak zrobić, czyli tylko 550, czyli wygląda na to, że mogę użyć tutaj właśnie schematy ze wszystkich nacji. I teraz kolejne pytanie, ile mam zwykłych tych schematów? 169. No to mogę tutaj sobie dać 160 i mam już 32%. I teraz tak, mam ponad 400 tysięcy wolnego expa i to mi daje 82%. I teraz chyba najkorzystniej będzie po prostu przetopić mi złoto na wolne doświadczenie, bo teraz brakuje ile dokładnie? W tym momencie brakuje mi 144 tysiące, jeżeli chodzi o wolne doświadczenie. Ile to kosztuje, jakbym chciał przetopić złoto? 144 tysiące. To wyjdzie 5760 golda. Więc jak tutaj włożę ponad 500 tysięcy wolnego doświadczenia, to na spokojnie będę mógł zdobyć obiekta 780. Dajcie znać w komentarzach, jak to u was wygląda. Ja na całe szczęście byłem tutaj dosyć dobrze przygotowany, przez to, że nie wydawałem golda. Plus grałem też turnieje z Kamilem, co też mi dało troszkę golda. A z tego, co dzisiaj właśnie oglądałem odcinek u Kamila, to on tego golda za dużo nie ma, dlatego gra te turnieje, a ja w sumie gram dlatego, bo to jest bardzo satysfakcjonujące, gdy na przykład właśnie gramy na te dwa batchaty i uda nam się wygrać na takie dwa chieftainy. To niby jest niemożliwe, ale jak dobrze zagramy, to można wszystko osiągnąć, co zresztą widzieliście właśnie w dzisiejszym odcinku u Kamila. Ja najprawdopodobniej jutro o godzinie 9 wrzucę ten sam turniej, tylko że z TS-em i zobaczycie, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o komunikację. A teraz wróćmy szybko tutaj do filmiku, chociaż chyba już tam zbyt dużo nie zostało, bo teraz tutaj będzie pokazywane, jak wygląda ten warsztat, jak działa w zasadzie.
Jak to zrobicie, zależy już od Was. Spełniać pasek wolnego doświadczenia to najkorzystniejszy zasób warsztatu.
Tak, tutaj jest pokazane, jak działa ten warsztat.
A teraz co?
Każdy ma je na swoim koncie.
I teraz w tym filmiku jest pokazane to, co mamy tutaj dokładnie rozpisane na stronie, czyli że 8000 wolnego doświadczenia to 1%, ponad 500 golda to jest 1%, milion kredytów 1%, także nie ma sensu tego oglądać do końca. Jeszcze na szybko rzucę okiem na Tanks GG, jak wygląda właśnie model tego pojazdu, żebyście też zobaczyli. Dobra, jestem już na stronie Tanks GG i teraz przygotujmy sobie ten pojazd tak, jak to by wyglądało, jakbyśmy go mieli już u siebie na koncie. Czyli tutaj braterstwo broni, naprawę niby mogę dać, dam sobie zwiat, rozeznanie w sytuacji, tak żeby mieć pełen zasięg widzenia. Jeszcze tutaj gładką jazdę i strzał z biodra. Co tu jeszcze można dać, żeby polepszyć parametry? Przede wszystkim to moduły. Na pewno tutaj będę miał albo różowe, albo fioletowe, to jeszcze zobaczę. I teraz tak, ten czołg jest w miarę mobilny, więc turbosprężarki teoretycznie nie potrzebuję. Ale tak, na pewno dam sobie tutaj HP, jednak to jest czołg ciężki, to HP zawsze się przydaje, nie oszukujmy się. Teraz właśnie jest taka meta, że zazwyczaj na czołgach ciężkich 10 tieru ma się to HP, ma się turbo na drugim zestawie, a na pierwszym ma się właśnie dosyłacz i stabilizator do tego, także dajmy taki zestaw, jaki jest taki powiedzmy standardowy w obecnej mecie. Gdzie tu jest stabilizator? Tutaj. I tak, 2800 DPM-u, dobra, a ja powiedziałem przed chwilą, że to jest coś w granicach 2000. No to troszkę się myliłem, ok. 2800 DPM-u to w sumie nie jest tak źle. Dobra, dajmy sobie na mniejsze kółko, tutaj do zasięgu widzenia, tutaj nie muszę nic dawać. O, takie samo ulepszenie jak na obiekcie 279, czyli będzie jechał 4 km szybciej. Tak, dobrze mówię? Tak samo jest na obiekcie 279? Sprawdźmy to. Gdzie jest obiekt 279? Tutaj. Tak jest, to jest dokładnie to samo ulepszenie. Chyba wszystkie te ulepszenia są takie same jak na obiekcie 279. Chyba tak, chyba są one identyczne. Tak jest, są one identyczne. Ok, coś tu jeszcze mogę dać? Tak, mogę dać tutaj jeszcze dyrektywę na dosyłacz i mam 2900 DPM-u. Czas przeładowania 10,92. Kurczę, ten DPM nie jest wcale taki zły. Zobaczcie to. Dla porównania Chieftain ma tego DPM-u 3335, obiekt 279 ma taki sam DPM, a obiekt 780 będzie miał nieco ponad 2900, plus będzie miał celne działo, będzie mobilny, chociaż nie no, Chief i tak wygląda tutaj zdecydowanie lepiej, tylko że właśnie ten obiekt będzie miał o wiele lepszy pancerz niż taki Chief. No ale to zobaczymy, jak to będzie wyglądało właśnie, jak już będziemy mieli ten czołg na koncie. Jeżeli właśnie będę miał ten czołg, to pierwsze co zrobię, to nagram o nim odcinek, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Wróćmy jeszcze na szybko do tego filmiku. Wydaje mi się, że już wszystko tutaj powiedziałem i wszystko pokazałem. Pokazałem też, jakie swoje zasoby tutaj zużyję, żeby właśnie kupić ten czołg.
Także nic, tylko obejrzeć to do końca i możemy kończyć.
Użyciu można szybko zapełnić pasek postępu i zgarnąć pożądany czołg. Jeśli nie chcecie poświęcić na to zbyt dużo czasu. Będzie to jednak bardzo kosztowne. Znacznie korzystniej będzie zainwestować złoto w wymianę bojowego doświadczenia na wolne. Obligacje również się przydadzą. W grze nie można ich kupić, przez co są rzadkim surowcem. Ich wartość jest jednak dość wysoka, więc obligacje mogą posłużyć do zapełnienia znacznej części paska postępów. Na przykład 6000 obligacji to odrobinę więcej niż koszt elementu wyposażenia. Z drugiej strony 6000 obligacji może zapełnić pasek postępów w 15%. Fragmenty schematów można nazwać głównymi zasobami pomocniczymi.
Całkiem sporo.
Prawdopodobnie każdy gracz ma niewykorzystane fragmenty, które przydadzą się w warsztacie.
To jest to, <laughs> to jest właśnie to. Ja tych fragmentów mam ponad 1400, jeżeli chodzi o te narodowe i ponad 160, jeżeli chodzi o te uniwersalne, także tutaj te schematy na pewno mi pomogą właśnie zdobyć ten czołg i zrobię tak, żeby właśnie wykorzystać te schematy z nacji, gdzie już po prostu mam wszystkie czołgi odblokowane, czyli USA, Niemcy, Francja i chyba Japonia, jeżeli się nie mylę, ale to jest nieistotne teraz w tym momencie.
Pomogą one zapełnić do 36% paska, 22% krajowymi fragmentami oraz 14% uniwersalnymi.
A, to tak to wygląda. Czyli nie będę mógł zrobić tego tak, jak myślałem. Niestety. A miało być tak pięknie, a niestety wyszło jak zawsze.
To najmniej dogodna waluta do zapełniania paska. Prawda, łatwo je zdobyć, ale uzyskanie z nich 100% będzie wymagać ich wielkiej liczby. Użyjcie ich w dwóch przypadkach. Albo po to, aby zaliczyć 100% po wcześniejszym zapełnieniu paska innymi zasobami, albo w przypadku, kiedy macie ich naprawdę mnóstwo. Istnieje mnóstwo możliwości wypełnienia paska w 100%. Musicie tylko zrozumieć, która opcja najbardziej Wam odpowiada. Wszystko zależy od posiadanych zasobów,
Jeśli mam być szczery, to najlepszą opcją będzie taka, gdzie stracimy najmniej kredytów i najmniej złota. Obligacje też są w sumie bardzo takim pożądanym surowcem tutaj w WOC, bo jednak z obligacje możemy mieć fioletowe wyposażenie, ale wydaje mi się, że właśnie jak te obligacje mają taki przelicznik, to tam kilkaset można po prostu włożyć albo kilka tysięcy.
czasu, który chcecie na to poświęcić oraz tego, czy chcecie wymienić doświadczenie bojowe na wolne doświadczenie w zamian za złoto. Jeśli nie zdążycie wydać dość zasobów na czas, aby zdobyć czołg, zainwestowane zasoby automatycznie powrócą na wasze konta. Co więcej, w każdej chwili
<laughs> To by było dziwne, gdyby jednak nie wróciły na nasze konta, ale okej.
możecie zwrócić każdy z nich, wystarczy wcisnąć odpowiedni przycisk. Wykorzystajcie swoją szansę.
A ten czołg śmiesznie wygląda.
Wydawajcie zasoby i zgarnijcie swoją nagrodę. Warsztat zaczyna pracę.
No to co? Jutro pobudka, 6:30, odpalam komputer i będę po prostu czekać na patch, który właśnie doda warsztat i pierwsze co zrobię, to będę właśnie wydawał. Teraz w sumie mogę sobie przetopić wolne doświadczenie, żeby mieć taką ilość, jaką potrzebuję, a jutro po prostu szybko wpiszę te surowce i dam licytuj, czy co tam będzie po prostu do kliknięcia. Na pewno zrobię o tym materiał. I teraz pytanie, jaki chciałbym numerek? Ja na pewno chciałbym numer 8 albo 888. Ewentualnie cieszyłbym się, gdybym miał siódemkę. To są dwa numery, z którymi zawsze grałem właśnie w klubie. Więc jeżeli uda mi się trafić ósemkę albo siódemkę, to będę bardzo szczęśliwy, ale najprawdopodobniej coś się stanie, albo mi wywali prąd, albo wywali mi internet i nie będę miał ani ósemki, ani siódemki, co w sumie to jest niemożliwe, przecież tam będzie tyle właśnie graczy, którzy będą chcieli właśnie ten styl zdobyć i podejrzewam, że inni też celują w takie numerki, bo jednak wiecie, jeżeli chodzi o ulubione numerki, to te liczby są bardzo takie powszechne i dużo osób właśnie wybiera sobie siódemkę za szczęśliwą liczbę albo ósemkę. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Trzymajcie się, miłego dnia, pa pa!